Na początek zaskakująca sprawa, bo z tego co słyszeliśmy, nie jesteś wcale po raz pierwszy w życiu na Bukowej.
Dziękuję za powitanie, również witam bardzo serdecznie. Tak, racja. 10 lat temu bodajże mój kuzyn zabrał mnie na mecz na Bukowie. Był to mecz piłki nożnej. Aczkolwiek siatkarska GieKSa bodajże była wtedy w pierwszej albo w drugiej lidze. Nie marzyłem nawet, żeby występować na parkietach plusligowych, a dzisiaj mogę to robić w Gieksie. No, jest to niesamowita sprawa.
Chyba warto jej tutaj dodać, że pochodzisz tutaj z okolic, z regionu.
Dokładnie tak. Dokładnie mieszkam na pograniczu Małopolski i Śląska. Jest to Chełmek, może dla mieszkańców Śląska niedaleko Chełmu Śląskiego, bo jednak nikt na Śląsku nie kojarzy tej miejscowości, więc tak dodam.
No to przejdźmy do takich spraw już stricte siatkarskich. Dlaczego GKS? Jak to się stało, że trafiłeś do naszego klubu?
Na pewno szukałem klubu na ten sezon, który da mi możliwości rozwoju, w którym będę mógł dłużej występować na parkietach w pierwszej szóstce, gdzie będę mógł się szkolić swoje umiejętności pod wodzą sztabu, który ma dobre opinie w Plus Lidze. No nie ukrywam, że bliskość od domu, która pierwszy raz od 10 lat swojej kariery siatkarskiej mogę być tak blisko domu i trochę wrócić w swoje rodzinne strony. Jakby sama magia GieKSy była dość taka spora. Fajnie zagrać w takim klubie, który jest jedną wielką rodziną, jest rozpoznawalną marką w całej Polsce i powalczyć o jakieś cele w tym sezonie Plus Ligi.
Kibice GieKSy mieli tak naprawdę prawo cię już zapamiętać, bo ty w meczach przeciwko GKS-owi no trochę dałeś tam się we znaki.
To prawda, myślę, że w poprzednim sezonie akurat najlepszy mecz udało mi się zagrać przeciwko GKS-owi Katowice. No jest to troszkę zrządzenie losu, no ale może dzięki temu właśnie udało mi się trafić tutaj, w to miejsce.
GieKSa przed tym nowym sezonem zmienia się dosyć mocno kadrowo, ale akurat wśród środkowych tej sporej rotacji nie ma. Jak ty podchodzisz do tej rywalizacji, która cię czeka z naszymi dotychczasowymi zawodnikami?
No na pewno nie będzie łatwo, tak jak się spodziewałem, no zostają świetni środkowi, jeden z Królicki Bartek z doświadczeniem plusligowym ogromnym, występami wieloma na tych parkietach, grający też bardzo długo w Gieksie. Usowicz również, występy w reprezentacji Polski w tym sezonie, no, zrobił świetną robotę. Także no naprawdę na pewno będzie mocna walka i jestem przekonany, że wszyscy środkowi będą chcieli grać i wszyscy będą walczyć, aczkolwiek zdecyduje to, co chyba zaprezentujemy na treningach i na tych meczach kontrolnych, myślę.
Jakiego sezonu ty się spodziewasz? Wiadomo, że pewne zmiany w regulaminie, no i wszyscy przypuszczają, że ten sezon może być piekielnie ciężki. Też tak do tego podchodzisz?
No na pewno będzie ciężki. No ja się przychodząc tutaj od początku nastawiałem się na walkę. Jest na pewno każda drużyna dzisiaj, która w tamtym sezonie zajęła powiedzmy te miejsca 6 od końca, w tych miejscach była, jest przekonana, że będzie musiała się mierzyć z widmem spadku z Plus Ligi, bo jednak spadają 3 zespoły. Jest to niespotykana sytuacja chyba w skali XXI wieku w lidze siatkarskiej, więc wiem, że będzie ciężko, ale to mnie jeszcze bardziej nakręca i dodaje dużo większej motywacji.
Co ty możesz dać GKS-owi Katowice, jakbyś sam siebie zareklamował?
Jakbym sam siebie zareklamował, myślę, że po tych wszystkich latach grania, gdzieś tam rozwijania się, mogę dać dużo, bardzo dużo jako sportowiec, jako osoba pewna siebie, jako osoba, która wie, w którą stronę chce iść, która jest zdecydowana odnośnie swoich celów i jest w stanie zrobić bardzo dużo, żeby je osiągnąć. I myślę, że taka osoba jest zawsze potrzebna w kadrze drużyny.